A na dzisiaj mam jeszcze <clears throat> więcej niezbyt przyjemnych informacji, bo pokazuję tu przy okazji obraz Taniec Śmierci, prawda, bo to wszystko, co się dzieje, no, nie wygląda zbyt ładnie, a według wielu przepowiedni i orędzi, jak od jasnowidzów, jak i podobnych przekazów z nieba, będą różne zamachy, śmierci ważnych osób, polityków i tak dalej, więc to wszystko dobrze nie wygląda. A tu zwłaszcza chciałem zwrócić uwagę na kwestię taką, że niektórzy jasnowidze, na przykład Jackowski, twierdzi, że wkrótce nastąpi nagła zmiana prezydenta w Stanach Zjednoczonych, a niektóre orędzia mówią o zamachu i upadku króla Ameryki. No więc wiele wskazywało na to, że czas prezydentury Joe BIDENA się dobiega końca. No bo na przykład dziś podobno się tam coś pogubił po przemówieniu, jakie wygłosił w Bostonie. No i prawdopodobnie niektórzy woleliby się go pozbyć. Więc módlmy się, by się wszystko jak najszczęśliwiej skończyło, by jak najmniej było zamachów, nieszczęść i by to wszystko wyszło dla dobra ludzkości. A tutaj taniec śmierci powinien nas tym bardziej prowokować do modłów, postów i ekspiacji, żeby ratować siebie i innych, cały świat. Daj Boże. Amen.